Witamy, kochani.
Witamy.
Przyjechaliśmy do London, do polskiego sklepu. Tak się nazywa.
Licja.
Idziemy do środka kupić trochę czego?
Potrzebujemy, kochani, mąki żytniej, bo będę piekła chlebek żytni. No jak się uda, to coś nagramy.
Idziemy do środka.
Zobaczcie, ile słodyczy. <laughs> Wszystko po...
Jesteśmy w środku. Wszystko polskie.
Tam prosto wędliny. No nie wiem, czy można nagrywać. No na razie nagrywamy, jak się da.
Śledzie. Ryby. O, suszona. Dziękuję na razie. Żonka tam gdzieś coś kupuje. A ja sobie ponagrywam trochę wasz sklep. Musimy pokazać na naszym kanale. Bez środka.
No tutaj taka lodówka. To są chyba przeceny. Nie, pokrojone rzeczy, serki.
Można nagrywać, powiedzieli.
Tak?
To nie ma problemu. Możemy pooglądać przeróżne.
O, co to jest? Wędzony serek, ale zobacz, jaki drogi, siedem osiemdziesiąt.
O,
To akurat serek drogi.
ciekawe, czy u was taki jest. To są takie wynalazki, że...
Pepino, pepino. Żółty ser jest u nas drogi, sześć dolarów, zobacz, za parę plasterków. Tam masz różne sery też, na przykład ten ile, ile ten kosztuje serek? Nie ma ceny na nim nawet. Um, siedem osiemdziesiąt dziewięć, za ile tu jest? sto pięćdziesiąt gramów tylko. To idziemy, szukamy mąki.
Czekaj, tu są jakieś ciekawe rzeczy. Takie jak ja właśnie lubię. Muszę okulary założyć, bo ślepy jestem. To jest
A co to jest?
Alicia's Fine Food.
Special, to jest na przecenie akurat coś, wiesz? Widzisz, na przecenie jest.
Szynka jakaś.
Dwa dolary, nie ciekawe.
Wszystko jest ciekawe. O, tutaj jest wszystkiego. Wszystkiego ile chcesz. Gatunków, rodzajów. Nie ma lepszego sklepu chyba tu w Ontario jak ten. Wszystkiego pełno. Galareta świńska. Sałatki. Tam są dalej ciasta, ale my idziemy po mąkę.
Tutaj jest mąka, muszę znaleźć mąkę teraz.
Jakie tylko chcecie mąki, jakaś Basia nawet.
No.
To jest żytnia, jaka to będzie?
Otóż kilogram.
Żytnia jeden kilogram, ale to jest dwa tysiące, czy jaka to jest? Gdzieś to powinno pisać.
Musi pisać. Z tyłu może.
Hmm. Bułki żytnie, nawet przepis na bułki żytnie.
No.
No to chyba będzie, tak, siedemset dwadzieścia, idealna do wypieku. Tutaj pisze siedemset dwadzieścia, idealna do chlebka.
No to bierzemy.
Ale potrzebuję jeszcze dwa tysiące na żurek. Czyli na żurek.
O, a tu pełno ciastek, ciasteczek.
Mąka orkiszowa.
Czego tylko chcecie.
Zobacz, jest też orkiszowa.
Cukierki.
Do chlebka.
W tym sklepie można znaleźć wszystko.
Poznańska, tortowa.
Największy sklep jakiś, nie wiem gdzie on może być, w Ontario może nawet.
O, jest dwa tysiące, znalazłam. Mąka żytnia dwa tysiące. Biorę ją też, ale nie wiem, po ile te mąki nawet są, nie ma ceny.
Hej. Ciasteczka. Przeróżności. Mm.
Kochani, bo jeszcze sobie przyprawy popatrzę. Weź tą mąkę do tego. To ja sobie zobaczę przyprawy.
Cuda. Co chcecie? Mak jaki chcecie. W puszkach. Masa krówkowa. sześć siedemdziesiąt dziewięć.
Idziemy dalej.
O, jeżyk. Jeżyki są. Tak.
Idziemy dalej. Soki, zobaczcie, jakie chcecie, dżemy, no wszystko. Taki mały sklep, a wszystko jest.
To cuda.
Patrzcie, jakie ceny. Na przykład litra
Najbardziej zaopatrzony chyba sklep.
trzy pięćdziesiąt dziewięć, widzisz, taki, taki soczek.
Soczki.
No różne ma, różne, różne.
Ale to są, to, to są chyba jakieś e, węgierskie albo rumuńskie jakieś.
Hortex masz, ale Hortex to jest polski.
Tak, tak, Hortex polski.
dwa osiemdziesiąt dziewięć za litr. Tam są też w butelkach różne soki, widzisz, tak, jakie tylko chcesz.
Mm, wszystko, cukierki, czego byście nie chcieli.
Czekaj, czekaj, bo <laughs> ja tutaj.
Baloniki, lizaki.
O, a co to? To jest frukta.
Syrop, po rusku pisze.
Nawet ruski syrop, pięć dolarów.
Rodzina. Z, zdrowa rodzina.
O, idziemy na herbatki. Może sobie jakąś herbatkę kupimy.
Idziemy dalej.
Zobacz, ile herbatek.
O, kawa. Kawa od koloru do wyboru.
Ale herbat to też zobacz, jak dużo.
Całe półki.
Patrz, ile herbatek. Gruszka, porzeczka. To tylko chcecie, zielona.
Cała
A herbatki są po cztery czterdzieści dziewięć, o te po trzy pięćdziesiąt, te po dwa osiemdziesiąt dziewięć.
gablota. Cała gablota herbat.
A tutaj nawet masz takie, wiesz, sypkie. siedem pięćdziesiąt dziewięć, tak.
Sypane.
A nie, to są zioła.
O!
To są zioła. Tak, jakiś ko kozłka lekarskiego.
Korzeń żywokostu, kora dębu, bluszczyka ziele.
O. sześć dolarów, pięć dolarów, cztery.
Uczep, o, ziele uczepu. Co to jest?
Korzeń mniszka nawet masz, widzisz? Nawet masz korzeń mniszka, ale trzynaście dolarów.
No. A my se sami nakopiemy.
Tak, polski.
No tak, my mamy kanadyjski. Rośnie na łące. Idziemy dalej.
No i znalazłam drożdże. Piszesz na pół kilograma mąki, osiem gramów. Bierzemy drożdże.
A galaretkę, znaczy się budyń miałeś złapać.
Budyń jeszcze mam, ale budynie to są u nas.
No ale jak jesteś w sklepie?
Ale nie widzę tego, co ja lubię. Ja muszę swoją listę wyjąć, zobaczyć, co ja potrzebuję.
Konserwy,
Tam są dżemy, widzisz, różne też. Ja cię kręcę.
dżemy, kompoty, ryby w puszkach.
Konserwy. A ty zawsze te kupujesz, nie? To ty tego typu kupowałeś.
Ja bardzo lubię te właśnie, te rybki.
No nawet nie ma cen na niektóre.
Ale na razie, na razie mało.
Ale zobacz, sześć dolarów, a siedem.
Nie, powinny być ceny. Pod spodem albo gdzieś z boku.
Nie ma na wszystkich.
No nie ma.
A te na przykład widzisz? O, filet śledziowy, zobacz.
A tu trzy sześćdziesiąt, trzy sześćdziesiąt dziewięć.
Taki filet śledziowy, sto siedemdziesiąt gramów, sześć siedemdziesiąt dziewięć. Drogi, nie?
Wszystko podrożało.
No. No idziemy dalej. Tutaj chodź skręcimy. Co tutaj jest?
O, wafelki.
O, wafelki.
U nas czasem szukaliśmy, a tutaj pełno.
Taki oceany jakieś.
Te różne kształty.
Czekaj, bo tam ktoś coś szuka.
O.
Szuka gościu.
Precelki, paluszki.
To zaraz idziemy dalej.
Pełno wszystkiego.
Czekaj, przejdziemy sobie może tam, aż.
O, woda sodowa.
Hmm, pestki słonecznika.
O, są pestki.
A, ale tutaj ciasno, tu jest naprawdę ciasno, bo...
Bardzo ciasno tutaj. Trudno się minąć z kimkolwiek.
O, pączki, dwa dolary jeden pączuś, popatrz.
O, chodź dwa pięćdziesiąt dziewięć.
To jest dosyć drogie, nie?
Ciasteczka. Przeróżne. Ale taka feta.
Dobra, a tutaj są... O, a może jest gotowy żurek tam zobaczyć, czy tutaj na pewno mają. O, patrz, widzisz, wszystko tutaj mają.
Co?
Polish sour soup.
O, żurek gotowy.
Żurek za dwa, za trzy dolary.
Nawet mamy polskie majonezy, zobacz, winiary.
No.
Nawet zsiadłe mleczko jest, popatrz.
O, podgrzybki.
No wszystko mają.
Ćwikła same.
O, tu jest żur naturalny, widzisz? Taki słoiczek, ile kosztuje?
Wzór naturalny.
Nie ma ceny, ale z trzy dolary.
Powinna być cena.
Nie ma, no właśnie nie ma cen na niektórych.
No właśnie, czasami
I co, sami zrobimy. Jak mąkę kupiłam, to zrobimy sami, nie? Wiemy, że jest. Zupa ogórkowa, zobacz, ta zupa.
chleb, wszystko jest.
Pulpety nawet, gołąbki, klopsy, klopsiki, wszystko.
Kefir. Przeróżne zupy. O, flaczki są.
Tu są flaczki?
Kochani, flaczki kosztują siedemnaście osiemdziesiąt dziewięć.
Bardzo drogo. Tu jest ile litrów? Więcej jest troszkę, ale drogo.
Może kiedyś kupimy, spróbować choć.
Mhm. Kapusta. Ogórki, wszystko. Słuchajcie, to tylko. Dużo właśnie na tych rzeczy.
O, też mają te kawiory moje ulubione.
Tak, to pięć dziewięćdziesiąt dziewięć u nas, a tutaj... A tutaj siedem sześćdziesiąt, a my kupujemy w lokalnym tym naszym sklepie
Ale czemu pisze dolar dziewięćdziesiąt dziewięć na nim? Czy to siedem?
jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
jedenaście.
Jeden, a tutaj kiszona kapusta, zobacz, w sklepie.
O. Drogie.
Śledziki mamy nawet.
O, śledzie są nawet.
Kabić. Możesz całą główkę kiszonej kapusty kupić za dwa osiemdziesiąt dziewięć za pound, to pół kilo.
Głowa kapusty.
Tak.
Wszędzie gdzieś poukładane. Ciasteczka, makarony, ogórki, pierogów masa.
Ogórki kiszone, no wszystko tutaj, pierogi. Tak.
Noci, o, noci.
Dalej. Kapusty, nie kapusty, wszystko w Polsce.
W lodówkach mamy pełno jakichś pierogów.
A to jej wyroby, widzisz? To Alicji.
Tak, to jest tej pani, tej pani właścicielki wyroby właśnie.
Babić, tak. Alicji, tak. Masz zupę garlic, kalafiorowa.
Hungarian gulash, spicy.
To są zupy, widzisz?
O, jakieś pierożki, chicken, pierogi.
Lamb, zobacz, baranie nawet.
O, z baraninką pierożki.
Lamb, baranka, mm, różne ma.
A tu jest w London.
A tu są ceny, widzisz?
W London jest tych ludzi tutaj dużo więcej, dlatego i taki duży wybór jest wszystkiego.
Tak.
I tutaj dalej.
Takiej kapusty nie widziałam.
Idziemy dalej.
U nas najpierwsze polska kapusta, ale nie widziałam.
Polska, Polonais.
Ale prawie siedem dolarów, sześć siedemdziesiąt.
No wszystko drożeje niestety. U was też.
O, ogórki inne też. Ale ja kupiłam, już mam to wszystko.
U was też drożeje.
Idziemy po przyprawy. O, zobaczymy, czy tutaj u niej właśnie, patrz, u nas
Ocet. Low sugar.
koncentraty, tak, wszystko ma, ale my mamy na razie.
Mm.
Ketchupy, zobacz, jakie tylko.
Dobra, kochani, to na razie wystarczy. My jeszcze skończymy zakupy i w domu wam pokażemy resztę.
O, ja muszę... Tak, co kupiliśmy. Ja sobie wezmę sarepską, jak jest.
I to tak, do końca przyjdziemy, kupimy co trzeba. O, a jest francuska?
Jest sarepska musztarda, u nas nie było. A francuską jeszcze mamy, ale nie widzę francuskiej. To jest tutaj jakaś w tych innych słoiczkach.
O, też francuska, ale inna.
Też, ale mamy, mamy tą, tylko sarepska nam się kończy. Bierzemy.
No okej. Zobaczymy się w domu. No i kochani, jesteśmy z powrotem.
Już w domu. Kupiliśmy parę rzeczy, w zasadzie to tylko przyprawy. Zapłaciliśmy trzydzieści dolarów i osiem centów. Mąka kosztowała po trzy dziewięćdziesiąt dziewięć za jedną, to cztery dolary, jest kilogram. Tak jak już widzieliście, wzięliśmy siedemset dwadzieścia i dwa tysiące. dwa tysiące będę używała na żurek, na zakwas do żurku, a siedemset dwadzieścia z niej właśnie zrobię chlebek. Będę potrzebowała pół kilograma, czyli pół torebki. Co my jeszcze kupiliśmy? Drożdże złapałam przy okazji też, bo to akurat są na pół kilograma, osiem gramów, także będą do mojego chlebka. A ile te drożdże kosztowały? Dolar siedemdziesiąt dziewięć. Też nie tak tanio.
Jałowiec,
To tak przyprawa, jałowiec.
kebab.
Ile po ile taki kebab? Po dolarze. To tanio. Jeden wziął dolar dziewiętnaście, dolar, tak, kebab jałowiec.
A to chyba dolar dziewiętnaście czy coś takiego.
Tam jest jałowiec.
No.
Wiesz co, ile? pięć dolarów za dwie torebki.
Co?
No.
Niemożliwe.
No czekaj, no co tu tak pisze? Kamis jałowiec dwa razy po dwa czterdzieści dziewięć.
Uuu, okej.
To podrożał, nie?
Podrożało.
To jałowiec podrożał. Ta przyprawa tania, tylko dolar dziewięć. Wzięłam pikantną i normalną, klasyczną. Liść laurowy dwa pięćdziesiąt dziewięć, piętnaście gramów.
Suszony liść laurowy.
Teraz co tu jeszcze tak wzięliśmy?
Niby dobry.
A wzięliśmy sobie dwa żurki, a nieraz mamy ochotę. Tak, żeby były po dwa trzydzieści.
Robimy swojską kiełbaskę i to najbardziej nam pasuje z żurkiem.
Nieraz tak jak nie mamy takiego żuru zakwasu, to poczekaj, żurek po dwa czterdzieści, dwa trzydzieści dziewięć jeden.
No i tutaj majeranek. Musi być.
I majeranek dwa pięćdziesiąt dziewięć, to już jest cena na nim.
dwa pięćdziesiąt dziewięć.
No i musztarda. Musztarda jest chyba trzy pięćdziesiąt, tak?
Musztarda sarepska. Jedna z naszych ulubionych właśnie. Sarepska i francuska.
Musztarda trzy dziewiętnaście, trzy dziewiętnaście. No i za to wszystko daliśmy trzydzieści dolarów.
No i to było na tyle, kochani. Dziękujemy wam za oglądanie.
Na razie, kochani.
Trzymajcie się, czekajcie na chlebek, bo żonka się zabiera właśnie.
Tak. To w następnym video będzie chlebek.
Upiec dzisiaj żytni chleb.
Tak.